Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.9 moda, który się nazywa Not Enough Wands i dodaje nam różdżki, dzięki którym różne rzeczy będziemy mogli wykonywać, na przykład się teleportować z miejsca na miejsce, albo w różdżkę zakląć zwierzątko typu krowa, czy tam typu creeper i przenieść sobie gdzieś właśnie to zwierzę. Muszę na chwilę niestety przerwać, bo mysz mi się skończyła. Widzę, że się w ogóle nie rusza, także za moment wracam. No, już jestem z powrotem, mysz działa. Zatem co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Not Enough Wands pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę, jesteśmy na stronie opisowej, jest też napisane, jakie różdżki występują i co można dzięki nim osiągnąć. A nas interesuje zakładka Files, zatem klikamy na nią. Jesteśmy przeniesieni tutaj, na tę stronę. No i tutaj oczywiście szukamy wersji Minecrafta odpowiedniej, czyli 1.9. Jak widzimy, mamy tutaj, mamy tutaj. Pobieramy zawsze najświeższą, czyli tą, co jest na górze, że tak powiem. Także sobie stąd tutaj właśnie jest wersja z R-ką, czyli release. Także pobieramy sobie tutaj, klikamy na strzałeczkę i pobieramy stąd moda. Jak już mamy pobrane, to możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz pliku, który pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.9. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.9, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 829, a jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wróćcie do filmiku 829 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.9. I uwaga, w filmiku 829 ja instaluję Forge'a z końcówką 1767, Ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku, wersję najnowszą. A najlepiej, jeżeli już jest, to rekomendowaną. W dniu, kiedy nagrywam ten filmik, nie ma jeszcze wersji rekomendowanej, a wersja najnowsza ma numer końcówki 1780 i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.9 i ten folder .minecraft sobie musimy gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić w razie gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak już mamy skopiowane, to instalujemy. No i co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj w folderze mods. Ja już mam też inne mody, które już instalowałam w poprzednich odcinkach, także one się ze sobą nie gryzą, co zobaczycie. Zatem zamykamy, jest zainstalowane. Uruchamiamy launcher i czekamy, aż się nam wszystko pootwiera. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 1780. Klikamy play i czekamy dalej. Już za momencik nam się tu pojawi strona z logo Mojanga. Za momencik, o już, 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 już. O, jest logo Mojanga i tutaj nam Forge pracuje, loaduje, konstruktuje i resursuje i model loaderuje i tak dalej, i tak dalej. Także musimy chwilę odczekać, aż nam się wszystko pootwiera. Ok, tu mamy ostrzeżenie, że Forge jest jeszcze cały czas w wersji beta, zatem nie ma wersji właśnie rekomendowanej, zatem mogą się pojawić jakieś błędy i tak dalej. Także miejcie to na uwadze i dlatego pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera .minecraft, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się crashowało czy coś tam, coś tam. Ok, wchodzimy do mods i tutaj wynajdujemy sobie Not Enough Wands. Gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie, w którym jeszcze cały czas nie zrobiłam domku, no ale w końcu zrobię. Ok, pobiera nam się teren. Mamy teren pobrany. Mamy tutaj start nasz. No i cóż, i teraz wchodzimy w E jak ekwipunek.
I tutaj na końcu mamy różdżki, różne, różniste różdżki. Różdżki tworzy się w ten sposób, że trzymam nad tym strzałkę, klikam literę R jak robak. No jak widzicie, płomienne różdżki i samorodki złota, także nie jest to takie hop siup, trzeba się wybrać do netheru najpierw. Zaawansowana, to zobaczcie, ile już ma tutaj takich różnych różności. Tutaj mamy różdżkę, którą możemy wykorzystać do teleportowania się, tutaj do budowania, tutaj do nie wiem czego, tutaj do łapania stworów, tutaj do światełka, żeby nam dawało, no i tutaj jeszcze tam do przekładania i tak dalej, i tak dalej. Z tego, co zauważyłam, to nie wszystkie różdżki jeszcze działają, chociaż mod jest w wersji release, albo może działają tyle tylko, że ja nie potrafię po prostu. W każdym razie na pewno ta działa, to sobie weźmiemy, na pewno ta działa i na pewno ta działa. I ta też działa. Ta działa, ta właśnie z tym murkiem, jeżeli mamy odpowiednią ilość materiału, z którego chcemy budować. Na przykład chcemy sobie tutaj coś zbudować. To bierzemy różdżkę i klikamy na to prawym przyciskiem, ale musimy mieć w ekwipunku, tutaj nam schodzi. Jeżeli teraz dodamy sobie dwie sztuki, o, jakoś tak nam tutaj dwie sztuki, no to zeszły nam tutaj. Teraz cztery dodamy. Aha, i musimy mieć, żeby to używać, musimy mieć exp. Zatem weźmy sobie exp, butelka, butelka. Weźmy sobie trochę expa i sobie dodajmy. Oczywiście expa zdobywa się generalnie w inny sposób, o czym wszyscy wiedzą. No ale tutaj dla celów pokazowych, żeby szybko było, no to sobie tutaj użyjemy. Także jak widzicie, exp nam schodzi, jak budujemy. Ok, weźmy sobie teraz tę różdżkę do teleportacji. Ona też potrzebuje, żebyśmy mieli exp, odpowiednią ilość. No i teleportujemy się w ten sposób, że klikamy prawym przyciskiem myszy na miejsce, gdzie chcemy być. Czyli ja chcę wejść tam na ten murek, który zbudowałam. No i teraz klikam, trzymam ten krzyżyk tam na tym, klikam prawym przyciskiem myszy i proszę bardzo, jestem na murku, hura, hura. I to mi pobrało trochę expa, teraz chcę wrócić, chcę zobaczyć, gdzie są stwory jakieś. O, tam jest. Chcę iść do tej krowy. Zatem jestem teraz koło krowy. Ok. Jak jestem koło krowy, to mogę ją sobie złapać w tę różdżkę. No i teraz muszę na tą krowę, tą różdżką kliknąć zwykłym lewym przyciskiem myszy hops i mam złapaną tą krowę w tą różdżkę. Teraz wrócimy sobie na nasz murek.
Albo gdzieś tam obok. O tu. O, obok murka sobie wróciliśmy. No i teraz, żeby tę krowę mieć tutaj koło mnie, no to sobie ją prawym przyciskiem myszy stawiam. Proszę bardzo. I teraz ją z powrotem chowam do tej różdżki, czyli lewym przyciskiem myszy, hops. I tutaj mam napisane, że Captured Mob Entity Cow. Także mam tutaj, wiem, że mam złapaną krowę. I to mi się też podoba ta różdżka, bo na przykład jak sobie pójdziemy tutaj, tu jest ciemno jak nie powiem gdzie. O, o, o. I teraz mam tutaj już za ciemno, więc sobie tutaj smyk robię światełko. I sobie idę gdzieś tam dalej i sobie smyk robię światełko. I te światełka są. I żeby je zabrać, to z powrotem robię a wszystko robię prawym przyciskiem myszy. Także jak widzicie, fajne są te różdżki. Tam sobie potem wybadacie, które jak działają. Może jeszcze nie wszystkie, ale mi by wystarczyły te właśnie. Sorry. Sorry, musiałam odebrać telefon, więc już nie pamiętam, o czym mówiłam, ale chyba o tym, że mi by wystarczyły te różdżki do tego, żeby się pobawić. Zatem uważam, że mod działa. Także ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Także ja się z wami żegnam, machając różdżką. Pa, pa!
L L L L L L L L.